Siemanko, z tej strony Patryk Czupa, czyli niekryty krytyk religijny.
Synoko jest synoko jest Patryk
Jadę sobie z dziećmi do lekarza i mam takie przemyślenie odnośnie dzieci i od tego, że my gdzieś tam jesteśmy takimi dziećmi bożymi. Takiemu dzieciakowi można wgrać naprawdę multum rzeczy, pozytywnych, jak i negatywnych. Oczywiście też wzorce się liczą, ale generalnie chodzi o te różne przekonania, czy to na temat światopoglądu, czy to na temat religii i tak dalej. Ja zauważyłem po sobie, ja chciałbym powiedzieć taką rzecz, że ja do 17 roku życia mieszkałem na leśniczówce, czyli jakieś 4 kilometry od najbliższej miejscowości. O, pauza, bo policja stoi. No, już jestem. No i generalnie mieszkałem tam 17 lat na tej leśniczówce. No i tam było 4 kilometry do najbliższego miasteczka, w którym był kościół. No i generalnie moi rodzice to nie byli jacyś tacy mocno, że tak powiem, katolicy, bo tam ojciec ma korzenie prawosławne, matka to w ogóle jakoś takie katolicko i też powiązane ze świadkami Jehowy. W gruncie rzeczy to nie przynależała do żadnej religii, tylko sobie sama tam studiowała. Generalnie ona mnie też zaraziła, że tak powiem, wiarą w Boga. Uczyła mnie, jak się modlić i tak dalej. Oczywiście teraz z niektórymi rzeczami bym się nie zgodził, no bo wyszło jak wyszło, ale mniejsza o moją matkę, moich rodziców. Generalnie chodzi o to, że ja po prostu miałem daleko do kościoła. No i tak powiedzmy do tego 15 roku życia to w ogóle do kościoła nie chodziłem. I ja miałem naprawdę czysty umysł, miałem super, super miałem więź z Bogiem. Ja naprawdę przeczytałem w ogóle książkę Potęga Podświadomości, co się w ogóle okazało kiedyś później, że to chyba ksiądz napisał tą książkę, bo tam było dużo takich podtekstów religijnych, typu, nie wiem, proście, a będzie wam dane, bla, bla, bla. No i generalnie, wiecie, no prosiłem Boga o to i o to, no i na przykład na następny dzień to dostawałem i mówię, kurde, jak to jest możliwe, nie? No i wszystko było sisy, wszystko było super. No i później gdzieś tam weszły jakieś tematy, tam jakieś melanże i tego typu rzeczy z rówieśnikami. To było gdzieś powiedzmy w wieku 16 lat, gdzieś tak trzecia gimnazjum. No i co? No i generalnie przestałem się tym interesować. Później było jakoś tak, że zacząłem chodzić do kościoła. Zaraz.
Zacząłem chodzić do kościoła i tak dalej, słuchać różnych księży, bo stwierdziłem, że mam zaległości, a tak naprawdę się okazało później w gruncie rzeczy, że faktycznie to nie ja mam zaległości, tylko ci ludzie po prostu żyją w jakimś mentalu Matrixa, w jakichś błędnych przekonaniach. Ja kiedyś w ogóle jak obejrzałem Chatę, polecam film Chata, książkę Chata, to jest o Bogu, o spotkaniu mężczyzny z Bogiem, tam po takiej traumie ostrej, bo tam jakiś zboczeniec zabił mu córkę, ale generalnie jak ktoś sobie wpisze w Google, to sobie znajdzie tą chatę. Ale do czego zmierzam? Ja jak mieszkałem na leśniczówce, ja nie miałem jakichś takich dziwnych przekonań, że ja muszę Bogu za coś płacić.
I zostali
Ja miałem takie myślenie, że po prostu Bóg jest i Bóg mi daje, nie? Za darmo, nie tam za 5 zdrowasiek, nie trzeba żadnej nowenny pompejańskiej, nie trzeba żadnych rytuałów. I ja do tego czasu tak myślałem i wszystko, o co się pomodliłem do mojego ojczulka, to się wszystko spełniało. A teraz jest taka, teraz już trochę się restartuje, ale później właśnie zacząłem słuchać tych wszystkich różnych księży, katolików i innych też tam wyznań, też się tam adwentyści się pojawili, których gdzieś tam sobie odsłuchałem parę razy. Potem miałem też właśnie znowu trip na okultyzm, więc to też mocno skomplikowało moje życie, ale to w ogóle temat rzeka i na inny filmik. Później znowu był katolicyzm, bo się zacząłem nawracać, stwierdziłem, że gdzie ja mam Jezusa szukać, jak nie w kościele katolickim. Potem się okazało, że w kościele katolickim, jak ja sobie porównałem okultyzm, no bo już wiedziałem, czym jest, no to stwierdziłem, kurwa, no ojejku, przeklnąłem. <laughs> Chuj tam i tak nie chciałem być księdzem. <laughs> No. <laughs> Ta. No i się, że tak powiem, okazało, że ten katolicyzm to jest, no nie wiem, może nie sekta, ale no generalnie system, religia, błędne przekonania moim zdaniem. Kiedyś, na przykład jeśli chodzi o spowiedź, ja się zapytałem księdza, panie księdzu, <laughs> ja mówię, a jak to jest? Mówię, ja się co tydzień chodzę spowiadać, biorę tą Eucharystię, nic mi nie pomaga, nie? Ja mówię, po co my się w ogóle spowiadamy, skoro Jezus 2000 lat temu umarł za wszystkie nasze grzechy, nie? A on mówi, bo trzeba, bo tak wypada. Ja mówię, kurwa, no jak trzeba? No to proszę mi podać jakiś konkretny przykład z Biblii, że tak trzeba robić, nie? No i chłop po prostu zamurowany, nie wiedział, co mi powiedzieć, nie? A takie proste pytanie. Od parafianina. <laughs> No i dobra.
No i co? No i powiedzmy, że później miałem taką sytuację, że chodziłem jeszcze przez chwilę do tego kościoła. No i pomodliłem się do Boga, ja mówię: Panie Boże, jak to jest możliwe, że ja chodzę tu do spowiedzi, tu do Eucharystii, nie? I cały czas się źle w moim życiu, nic się nie układa. No i mi się przyśnił taki sen, że po prostu klęczę i przyjmuję Jezusa, nie? W sensie, że przyjmuję Eucharystię. Muszę iść do fryzjera. No i sobie tak stwierdziłem, mówię, kurde, co jest nie tak? Czy może ja jestem niegodny? Czy może to jest kanibalizm? I zacząłem sobie rozkminiać, że generalnie katolicy traktują opłatek, czyli ten święty chlebek. Pokazałem te trzy szóstki, nie? Ale nie, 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 absolutnie. Po prostu miałem na myśli kółko. <laughs> No i oni to traktują jako Jezusa i okej, ja do tego nic nie mam, bo ja słyszałem naprawdę wiele, że tak powiem, świadectw nawrócenia właśnie związanych ze świętym kółkiem. I okej, jeśli oni to wierzą, no to zgodnie z ich wiarą tam w środku jest Jezus, nie? Tylko kwestia, bierzcie i pijcie, oto ciało i chleb, który za mnie, za was i za wielu będzie wydany. Kwestia tego, czy wszyscy mają to jeść, czy tylko apostołowie mieli to jeść. Ale to jest po prostu temat rzeka też na inny film. Generalnie chodzi o moje przemyślenia i moje przeżycia wtedy, na tamten moment. Kurde, ja miałem do Redzikowa jechać. Dobra. No i co? Pauza. No i wyszło tak generalnie, że ja sobie myślałem, że ja jestem jakiś niegodny i tak dalej. No i później miałem taką sytuację. Aha, dobra. Taki pieszy był, niby chciał przejść, ale chyba nie. No i później miałem taką sytuację po prostu, że zrezygnowałem z tego kościoła, bo stwierdziłem, że i tak duchowo się, że tak powiem, jakoś mocno tam nie rozwijam. Nie czuję po prostu tego takiego, wiecie, że wychodzisz z kościoła, już jesteś naładowany i miałem tak parę razy, nie? Ale że wychodzisz i przez miesiąc po prostu jesteś czysty, czujesz się święty, że jesteś w tej łasce uświęcającej, czyli tak jak po spowiedzi masz łaskę uświęcającą, to czemu ja tego nie czuję przez miesiąc, jak ja wyjdę z kościoła i zaraz przeklinam K i H i pierwsze co odpalam papierosa, nie? No i tak sobie rozkminiałem, rozkminiałem. Mówię, dobra, no to pójdę do religii Świadków Jehowy zobaczyć, kurde, bo tam mnie zaprosili na pamiątkę, to akurat był kwiecień, oni wtedy mają pamiątkę śmierci Jezusa. No i słuchajcie, wziąłem tą ich Biblię, bo kiedyś mi, że tak powiem, ona... Dostaliśmy kiedyś tą Biblię z moją byłą partnerką i ta Biblia tak się ostała, to była jedyna Biblia, którą miałem w domu, więc mówię, co mi tam szkodzi, Biblia to Biblia, to i tak książka, nie? No i tą Biblię, że tak powiem, wziąłem na te spotkanie.
Nie, inaczej. Wcześniej było tak, że po prostu się pomodliłem, ja mówię, Boże, co ja mam teraz zrobić, nie? No i tam, wiesz, otwórz Biblię na ostatniej stronie, nie? No i tam było, skontaktuj się z najbliższym świadkiem Jehowy, bla, bla, bla. No i wyszło tak, że jak oni przyszli, no to ja po prostu, chociaż domyślam się, że to nie o to chodziło, nie? Bo jeszcze mam inną tezę, muszę zajrzeć jeszcze raz do Biblii i coś zobaczyć, do tej ich Biblii. Ale generalnie to, co znalazłem, co ja stwierdziłem, że to chodzi o to, Bogu, no to, że mam po prostu się skontaktować ze świadkami i pojechać na te ich święto tam pamiątki śmierci Jezusa. No i tam generalnie jest tak, że jest cały ten wykład, czytają Biblię, oni śpiewają, w ogóle tam jest fajna atmosfera, czuć tą wiarę. No i w którymś momencie po prostu dochodzi do tego święta i patrzę ty, a oni kurde ten chleb, bo oni mają chleb przaśny, czyli tam to jest tylko mąka chyba i woda i sól bodajże, nie pamiętam, ale generalnie chodzi o to, że to jest taki bardzo mało składnikowy, bardzo prosty, taki placek. No i patrzę, a oni kurde tego chleba nie jedzą, nie? I ja mówię, wow, ej, oni kumają, że oni nie są godni jedzenia Jezusa, nie? Mówię, wow, nie? Zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. Później był jakiś cytat, nie pamiętam z którego to było, czy to było z listu do Rzymian, czy z czegoś takiego. Ja w ogóle mam jeszcze świadka Jehowy w numerach telefonu, to się go zapytam, na czym oni w ogóle tą tezę opierają, bo to jest dla mnie bardzo ważne i istotne.
Stop.
No i wyszło tak, że ten.
Stop. Stop. Stop.
No i wyszło tak, że faktycznie te talerze oni sobie podawali z tym chlebem, potem były talerze z winem. Nikt tego, kurde, nie zjadł, nikt tego się nie napił i było to dla mnie takie szokujące. Mówię, że wiesz, że katolicy, wiesz, tutaj cudzą babę wczoraj posuwał, ta zdradziła męża, wyspowiadała się z tego i ona już, wiesz, patrzy, klęczy w pierwszej ławce i już tego, nie? I już ona jest święta i ona... Zaraz. No i generalnie to zrobiło na mnie takie wrażenie. Bardzo, że tak powiem, pozytywne i też ci ludzie, wiecie, ładnie ubrani, ładnie śpiewają, tu wszystko super, ekstra bajera, wszyscy dla siebie uśmiechnięci, życzliwi, chociaż i tak to sztuczne moim zdaniem jest jak skurczybyk. No i co? No i wszystko fajnie, tego, potem trochę z nimi studiowałem. Generalnie dużo doktryn się nie zgadzało moim zdaniem. Na wiele tematów, na to też będzie osobny filmik, może linka dorzucę do tego. Więc to tak wygląda na tą chwilę, jeśli chodzi o świadków Jehowy.
No i potem gdzieś tam w międzyczasie słuchałem sobie Tomka Dorożały, no i mówię, ja pierniczę, ten facet po prostu, kurde, słowo w słowo, tak jakby on mówi to, o czym ja zawsze myślałem, zanim w ogóle wszedłem w temat religii, nie? Że ja tak jakby odkłamuję moją głowę z tego syfu, z tej naleciałości, która przypłynęła z religii katolickiej, czyli tych rzeczy typu moja wina, moja wina, nie jestem godny, jestem grzesznikiem, bicie się w pierś i tak dalej, grzechy ciężkie, wszystkie te inne pierdoły, które po prostu sprawiają, że ty zamiast, kurde, wieść szczęśliwe, radosne życie z Jezusem Chrystusem i z Jego Ojcem Jahwe, to ty, kurde, się, kurde, w depresję pogrążasz. A znowu świadkowie Jehowy, ja byłem w depresji, jak z nimi studiowałem i oni mówią ciągle o końcu świata. Koniec świata, koniec jest bliski, coś tam, coś tam, nawracajcie się, bla, bla, bla. I okej, żyjemy w czasach końca, ale to nie znaczy, że ja mam tego cały czas w kółko o tym gadać, bo po prostu to paranoja, nie? Że cały czas ktoś w kółko o tym gada, że jest koniec, że jest koniec, koniec jest bliski. Oni ten koniec przewidywali już, kurde, tam, wiecie, od początku pierwszej wojny światowej niby, więc wyliczali to, tam wyliczenia są, no generalnie tam masa jest takich rzeczy, z którymi się nie zgadzam, z tymi darami Ducha Świętego i tak dalej.
Dlaczego?
Oni w to nie wierzą, oni nie wierzą w to, że ty możesz być, że tak powiem, że ty możesz uwalniać ludzi, uzdrawiać i tak dalej. Mi się to 2 razy zdarzyło, tam pomogłem jednej koleżance, ząb ją bardzo bolał.
Tato,
4 dni tam umierała,
nie, idź stąd.
jadła te ketonale, te ibupromy, sprinty, gówno, nic jej nie pomagało, poszedłem, pomodliłem się 10 minut później, nie, sorry, pół godziny później dzwoni do mnie, mówi, ty, ja cię przepraszam, że ja cię wyzywałam od różnych, nie?
Idź tego.
Nie będę wam wymieniał, jak mnie wyzywała, bo naprawdę to były takie rzeczy, że aż przykro.
Ale idź stąd.
No ale generalnie mnie wyzywała aż przykro. <laughs> Aż przykro, aż przykro, aż przykro. No i co? No i mnie przeprosiła ta dziewczyna, tego, pogadaliśmy, w ogóle tam gdzieś tam jakiś mały proces nawrócenia się w niej zaczął, ale generalnie nasze drogi się rozeszły, więc nie wiem tam co u niej. No i teraz później miałem taką sytuację, że z kolegą, kolega mnie poprosił o pomoc, kolega, taki mój bardziej był, zaraz,
Tato, co jedzie?
mój były szef, już jedziemy, mój były szef mnie poprosił tam o pomoc, no i pojechaliśmy tam wnosić meble na jego nowe mieszkanie, wszystko było C, rozliczyliśmy się tak jak trzeba, właśnie obok tego mieszkania przyjeżdżam, tak by the way.
Tato.
No i później wyszło tak, że on odwoził mnie do domu, bo jechaliśmy jego samochodem z tymi meblami, odwiózł mnie do domu.
No i czy to tutaj? Nie, jeszcze nie. Kawałek dalej chyba. Tak, kawałek dalej.
Nie ma.
No i ja się za niego pomodliłem, on miał rwę kulszową i tak miałem jakiś taki kryzys wiary ostatnio z tydzień temu, a kryzys trwał ze 2 tygodnie. No i mówię, dobra, zadzwonię do niego, bo tam miałem w sprawach takich odnośnie pracy jakieś pytanie, bo ja pracuję w biurze nieruchomości. Tam się chciałem zapytać o wycenę remontu. On mi powiedział tyle i tyle. Ja mówię, ty Krzychu, a jak tam te twoje plecki, nie? A on mówi, ty wiesz co? Mówi, no nie uwierzysz. Mówi, lepiej, mogę już jeździć samochodem normalnie, nie boli mnie, nie? No i tam mi mówi, że tego, że żona mu mówiła właśnie, że to tak działa, że ludzie tak uzdrawiają i tak dalej i że to po prostu trzeba mieć silną wiarę, a że ja mam taką silną wiarę, oczywiście mam kryzysy, nie jestem jakimś tam tytanem. <coughs> No i się pomodliłem tam za niego, wiecie o co chodzi. Powiedziałem mu, że tam jeszcze, żeby sobie Biblię poczytał, bla, bla, bla.
Rączki nie.
No i generalnie jestem teraz naładowany tą wiarą, tym świadectwem.
Tato! Zimne ręce.
To sobie rękawiczki ubierz, dałem ci rękawiczki. I tak czasami jest właśnie, że Bóg nam coś daje, my tego nie bierzemy,
Tato, nie duży.
a potem narzekamy, że nam w życiu źle. Dałem córce takie fajne, grube rękawiczki.
Pasek,
Dałem jej fajne, grube rękawiczki, a teraz płaczę, że jej jest zimno, nie?
Pasek, gdzie jeden?
Także tak to w życiu bywa. Bóg coś ci daje za darmo, a ty narzekasz.